Cześć, witam Was, tu PaniniFan.pl. Dzisiaj pokaz kart z jednej saszetki kart Tmobile Ekstraklasa 2013-14 Champions League się powoli kończy u mnie w Tychach. Tu mamy moją, to jest ta otwarta saszetka. Oraz co tutaj robili ten album Champions League 11-12? Się pytacie pewnie. Jest on na sprzedaż, cena 25 zł. Cena taka jak teraz, jak nowego albumu. Tu macie 25 napisane. Jest tak, to jest nowy album. Tak samo w takim razie kosztuje ten. Dobra. Jest to oryginalny album, mam go po prostu podwójnego. No teraz jeszcze wam powiem, że mam nową kamerkę, nagrywa Full HD, ale nagrywam tylko w 720p, bo 5 godzin się film przesyła. Mamy jeszcze kartę 3D, jest to Mario Götze. Zrobiłem ją sam. Jak wam się podoba? Tutaj herb Bayernu oczywiście. Jak wam się podoba, piszcie. Z tyłu klasyczna. Zrobiłem ją ze starej, bo chciałem poeksperymentować, pobawić się. Koda macie, chociaż i tak wiem, że już ich nie ma. Teraz pokaz kart. Z tej saszetki. Brzydko się otwarło, ale trudno. Tam psuja, widzicie. Ja. Oczywiście. Mańka. Mańka z Górnika Zabrze. Jest to obrońca. Maciej Mańka. Michał Gliwa z Zagłębia Lubin. Piotr Strawarczyk, Ruch Chorzów. Matej Izwold, Piast Gliwice. Łukasz Broś, Legia Warszawa. I kartą Rare macie koda. Jest Filip Starzyński z Ruchu Chorzów. Jeszcze nie widzieli koda jeszcze. Przeczytam. E, E, Q, U albo V, nie wiem co to jest. E, E, Q, V, 5, 1, F, C, B, 2, Z, D. To jest E, E, Q, V. Nie U, przepraszam. Jest to Filip Starzyński, jego staty macie. Nie wiem, czy dobra kamerka, piszcie. Karty zaprezentowane, Götze zaprezentowany, album oceniony 25 zł. I to by było na tyle, to był PaniniFan.pl, taki krótki film i cześć.